Oye, sí. De nuevo aquí Rodríguez para ti. ¿Tú sabes qué cosa es el tacatá? ¿Te gusta el tacatá? A mí me gusta cuando las mamitas hacen tacatá. ¡Tacatá, bro!
I chuj, nie wygrałem nigdzie.
Dawaj, bomba w niego.
Polizał.
Nice. Jeszcze tu był jeden. Ostatni hit.
siedemset kratek mam do sześćset pięćdziesiąt pięć tysięcy.
Dawaj śnieżki, dawaj. Hitnę go. Co?
Brawo.
Zabiłem.
Brawo.
Weź ty, Stevie, dawaj, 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 dawaj.
Plecy.
Śnieżki masz perks. Dobrze.
Zabiłem.
Gratulacje.
Biedny musiał zjeść i mu killa jeszcze zabiorę.
No dobrze, bo ja go skakałem do ścieżki.
Granica mapy. Zabijesz go. Nice.
Dobra, zabiłem.
Brawo.
Ska.
Czterech wioska, no.
To tu jest checkpoint i to nazywamy nasze kordy?
Tak.
Dobra, chłopy.
Skoczy na ciebie.
Poleciał.
Nice!
Na koko.
Zabiłem.
Nice.
Zabił.
Brawo.
Nice!
Masz wodę z niego? To czas.
No tak, biegniemy.
Gdzie on się zalogował, jak on był w tym koblu?
Ej.
Brawo.
Pierwszy kill, kurwa. Gdzie wy jesteście?
A gdzie... Gdzie jest zailly?
Chodź, w drugą, w drugą stronę.
No cały czas na tym
Chodźcie na te
Zabiłem.
koblu.
kordy. Czemu ty... Co ty zeli?
Brawo. Ale go...
To ja kitnę cię.
Uwaga, bo za, za mną jest
Ładnie.
Nice.
chmara, za mną jest chmara.
No to dawać, dawać typów nie miałem na myśli takich.
Jedź.
Masz, masz.
Zabiłem.
E, mogę do, ko- do te wyno. Mam kreta, ja mam kreta, tepajcie się.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Cztery osoby.
Czekaj.
No nie mam klocków, to im nie zoram nawet.
Ja mam, ja mam, bo ja się wkopuję. To ja ci dam.
No dobra.
Kurwa.
Wbijamy się, kurde. Hit. Ucieka. Hit. Jak on nie zlizał? Dwa hity jeszcze dostał. No.
Ej, ich więcej!
Polizał. Jem refa.
O!
Typy. Dużo typów.
Jem.
E, kurwo!
Pół H P.
Polizałem. A!
Ja zabiłem i polizałem.
Zabiłem.
O kurwa!
Dawaj, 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 zabijemy ich. Zabiłem.
Zabiłem!
No.
Nie bij mnie, debilu!
Przepraszam, <laughs> przepraszam. Zgubiłem się. Przepraszam.
Co?
Co?
osiem M E?
Nie, no mam chyba gdzieś w Enderze, czekaj.
Dawaj za nim.
Ale ci uciekł, ale ci uciekł.
Bo ja miałem i chuj.
No, niestety, no.
I straciłem.
No to ja nie mam z ciebie M E.
Siema, zabiłem.
Ktoś zebrał.
Brawo, brawo.
Ale dam. <sighs> Nice, że się wknokali idealnie we mnie.
Ja też padłem.
Czemu mi makro nie działa? W dupie.
Tak mi się wydaje.
Zabiłem drugiego. Umarłem.